Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tasaka, witam was w kolejnym materiale wideo na moim kanale z Play Your Life'a. E, Dzisiaj mam bardzo szybki i pokazowy odcinek, bo dzisiaj chciałbym wam zaprezentować e, nowy samochód, jaki sobie zakupiłem tutaj na serwerze Play Your Life. E, Jest to Comet dwa. Sprzedałem tamtego Buffalo z wszystkimi M Kami, stwierdziłem, że po co mam go mieć, mogę sobie kupić coś tańszego i mogę sobie zrobić kolekcję, więc stwierdziłem, że kupimy sobie jakiś inny sportowy samochód i zdecydowałem, że będzie to Comet dwa. Uważam, że jest to bardzo ładny samochód, tym bardziej jeszcze z tym ściętym dachem, takie coupé przypominające. Bardzo fajnie to wygląda. Comet jeden jest taki trochę babski, powiem wam szczerze, więc dwójeczka mi się jak najbardziej podoba. I co jest najfajniejsze, bez emek jedzie sto dziewięćdziesiąt cztery, więc jedzie on szybciej niż Buffalo. Więc jest to naprawdę fajny zakup, tym bardziej jakbym chciał włożyć M-ki do niego, to naprawdę będzie fajnie jechał. A kupiłem go za bardzo okazyjną cenę, bo około stu dwudziestu tysięcy na niego wydałem. Y, Jak widzicie, ma światełka Aqua, tutaj ma felgi growy i, i jeszcze R H jeden. E, Co mi się tutaj w tym samochodzie nie podoba, to to, że wchodzi się do niego tak jak do Cometa jedynki, czyli przeskakuje się przez dach, jak widzieliście. Bardzo mi się to nie podoba, ale no cóż, musieli to jakoś zrobić i zrobili tak, no i mamy to, co mamy, ale Comet naprawdę fajna furka, naprawdę. Jak widzicie, mamy tu R H jeden, zmniejszamy sobie na najniższe. Światełka Aqua, one chyba mają tam sześćdziesiąt procent, więc też nie jest źle. E, I co dzisiaj? Dzisiaj chciałbym wam właśnie pokazać, jak ten komecik się sprawuje, pokazać wam, jak on jeździ. E, I chciałbym was zaprosić do Q and A, kolejnego Q and A na moim kanale, do trzeciego odcinka. E, I chciałbym, żebyście zadawali mi pytania pod tym materiałem. E, Jeżeli chcie-, chcecie, żeby wasze Q-, e, wasze pytanie było w Q and A, no to przed pytaniem w kwadratowym nawiasie napiszcie P i po prostu zadajcie jakieś pytanie. I jeszcze dodatkowa sprawa, obejrzcie poprzednie materiały z Q and A i zobaczcie, czy pytania się czasem nie powtarzają, y, żebym mógł po prostu łatwiej te pytania wybierać. Y, A jeżeli uważacie, że pytanie już jest dosyć takie nieaktualne z poprzedniego Q and A, to możecie również zadać podobne, tylko w trochę innym stylu i pewnie na pewno jakoś Wam ciekawie na to odpowiem. A więc okej, my sobie pojedziemy tym komecikiem jeszcze szybko na jedną czwartą i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Podmianki nie mam, więc na pewno czas nam policzy. Mm, Za chwilkę jeszcze Wam pokażę, jak w-, pojedziemy na jakąś lepszą drogę, że ten komecik naprawdę leci sto dziewięćdziesiąt cztery, więc naprawdę fajna opcja. E, Bardzo szybki samochód. Jeżeli chodzi o prowadzenie, to też świetnie się trzyma drogi, świetnie wchodzi w zakręty. Super mi się nim po prostu jeździ. Napęd na cztery koła, M K trzy nie potrzeba tutaj wkładać, bo Podobnie, wydaje mi się, że podobnie jak Sultan mi się prowadzi ten samochód. Świetnie wchodzi po prostu w zakręty, jest to naprawdę fajne auto. I stwierdziłem, że sobie kupię tego Kometa, tym bardziej, że mi się bardzo podoba. Więc o, widzę, że mi się kończy paliwo, więc jeszcze będziemy musieli na stację zajechać.
Like a dragonfly, just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away.
No jak widzieliście, Komecik leci prawie dwieście na godzinę, więc jest to naprawdę fajny wynik. Podjechałem sobie jeszcze do Fort Carson, bo jak już mówiłem, kończy mi się paliwo, tankujemy sobie tutaj do fulla, żeby później nie musiał tankować. I pojedziemy sobie jeszcze na jedną czwartą i zobaczymy, jak osiągi tego komecika, bo naprawdę furka jest fajna, kupiłem ją za fajną cenę, jak widziałem tam na giełdach stoją po najtańsze za sto sześćdziesiąt widziałem ostatnio, więc myślę, że dobrą cenę z-, znegocjowałem. Ja też kupiłem samochód od widza, więc też mi pewnie tam zszedł kilka tych tysięcy. Z tego co słyszałem, te komety w salonach, jak one wchodziły, były za sto dwadzieścia pięć, ale czy to jest prawdziwa informacja, to niestety nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli wiecie, bo ja niestety jeszcze wtedy nie grałem na serwerze, kiedy te komety wchodziły. Ale myślę, że sto dwadzieścia za taki samochód, który jedzie prawie dwieście na godzinę bez żadnego tuna, to jest naprawdę spoko opcja. Dodatkowo jeszcze ma R H, te światełka, felgi, więc myślę, że to fajnie, fajnie trafiłem właśnie na ten samochód. Tym bardziej, że jeszcze mi się ten samochód tak bardzo podoba, jest on ś-, w świetnej linii po prostu. Tak jak mówię, ten Comet jeden, ten bez dachu, on jest taki bardzo kobiecy mi się wydaje. A tutaj ten komecik już z tym dachem naprawdę fajnie, fajnie mi tutaj współgra to wszystko i naprawdę mi się to podoba. Zaraz sobie tutaj podjedziemy na start i zobaczymy jak, jak z osiągami. Myślę, że będzie całkiem nieźle. Oczywiście no, ten samochód jedzie dwieście na godzinę bez tych wszystkich emek, ale jeżeli chodzi o pobijanie na przykład Banshee czy Bulleta, to niestety nie mam co liczyć, bo już ma gorsze troszkę to rozpędzanie, ale myślę, że nawet, y, dobry wynik tutaj myślę wykręcimy, tak, tak mi się wydaje przynajmniej. To było ile mamy tutaj tym kometem, już wam mówię. Mm, osiem pięćdziesiąt, myślę, że jakbym jeszcze lepiej troszkę wystartował i jechał bardziej prost, po prostej linii, to myślę, że jeszcze lepszy wyniczek bym tutaj wykręcił. Ale mi też, wiecie co, nie zależy na tym, żeby ten samochód, nie wiem, rozpędzał się w cztery sekundy tutaj na tej jednej czwartej. Ale żeby to właśnie też jakoś wyglądało, żebym mógł sobie jakoś podjechać szybko gdzie tam, gdzie tam chcę i myślę, że to będzie fajna alternatywa za Buffalo.
No więc okej, no to jak widzicie, ten komecik nawet sobie daje radę. Bardzo fajny, przyjemny samochód, tym bardziej, że naprawdę prowadzenie tego kometa jest świetne. Ten V-Max też mi się podoba, no tutaj naprawdę, no tak jak mówię, świetną okazję trafiłem, bardzo mi się to podoba, nie żałuję, więc bardzo się cieszę. Zapraszam Was również na Instagrama, możecie tam ze mną popisać, jeżeli chcecie, zadawać mi tam również pytania, ale do, pytania do Q and A zadawajcie mi pod y, filmem w komentarzach. Na Instagrama zapraszam y, po pisanie po prostu na takim zwykłym czacie, tam szybko odpisuję każdemu y, widzowi, naprawdę dużo osób się do mnie odzywa, więc myślę, że to jest fajna forma. Y, Pamiętajcie również, że możecie zalogować się na tego Instagrama poprzez y, Facebooka, y, nie będziecie musieli wtedy tworzyć konta oraz y, musicie mieć zainstalowaną aplikację na telefonie, żeby ze mną pisać, więc musicie mieć tego Instagrama na telefonie. Na komputerach niestety jeszcze czatu nie ma, ale myślę, że zrobię niedługo, więc będzie całkiem spoko. Instagrama macie oczywiście w opisie. Ok, jesteśmy już w San Fierro, ja już podjeżdżam pod swój domek. Niestety nie będę wam jeszcze w tym materiale pokazywał mojego domku, ponieważ tworzę kolekcję i już kilka samochodów tam pod nim stoi. Jeżeli chcecie, przedpremierowo możecie sobie zajechać, domek mam w tym samym miejscu co ostatnio. E, Przypominam, że możecie zadawać pytania do Q and A. Obejrzcie jeszcze raz poprzednie materiały, żeby nie było, że pytania się powtarzają. Przed pytaniem w kwadratowym nawiasie P, zapraszam również na Instagrama. I co, trzymajcie się i widzimy się na serwerze. Cześć!